Jeżeli chodzi o te tiry, to jest zupełnie nieodpowiedzialna, niekonsekwentna, co bardzo ważne w tym wszystkim, polityka ze strony dzisiejszego rządu. No bo z jednej strony na podstawie no, geopolitycznych kwestii bezpieczeństwa państwa znowu decydują się na pewne radykalne ruchy i być może w jakiś sposób te ruchy były na początku usprawiedliwione. Ale gdyby one miały sens, to przecież te ruchy nie trwałyby kilka dni, tylko mielibyśmy coś w zamian za to zyskać od strony białoruskiej, prawda? Czy pani redaktor słyszała, żebyśmy my w ramach tego radykalnego ruchu cokolwiek od Białorusi uzyskali? Czy i tak cierpią polskie firmy, cierpią rodziny pracowników, którzy tam zostali na Białorusi i nie wiedzą tak naprawdę, czy są bezpieczni, czy nie. No Białoruś nie jest państwem demokratycznym, tam znikają ludzie i to jest codzienność w tym kraju. A dzisiaj wracamy do porządku dziennego, jakby nic się nie stało. No znowu radykalna nieodpowiedzialność tej władzy i brak jakiejkolwiek wizji tego, czego my w ogóle chcemy w relacjach z Białorusią, w relacjach z innymi partnerami międzynarodowymi. No szokująca sytuacja, ale miejmy nadzieję, że te firmy y, będą wiedziały, co robić i przeanalizują tę sytuację prawną, bo kiedy państwo polskie podejmuje, no niestety rząd reprezentuje państwo polskie, decyzje, które nie mają po prostu sensu, a mają olbrzymi wpływ gospodarczy na konkretne prywatne firmy, no to niestety powinien za ten, za takie działania rządu polskiego odpowiadać.